Blasku i chodzę od lustra do lustra, sprawdzając, czy tak dobrze, to nie jest próżność z mojej strony. Szukam twarzy, jaką miałam wówczas, nim świat został stworzony. Tęsknimy. My, panowie, też tęsknimy. Biała koszula, biały obrus, świece, święta. Coś tak jakoś, skąd ja to pamiętam? Pamiętasz to z głębi serca, tam gdzie jest święto Twojego imienia. Obudź się. Musisz znaleźć kłamcę. Uważaj na swój perfekcjonizm. Obudź się. Tylko z tym obudzeniem to jest problem, czy ty chcesz. Czy ty chcesz? Przy obudzeniu ludzie protestują. Jak w powieści Lalka Prusa jest ten motyw, że Wokulski z Izabelą Łęcką idą w Zasławiu pod zamek i tam prosty człowiek, wiejski chłopak opowiada im historię, mówi: panie, tu pod tym strumieniem śpi królewna, są skarby bogate. Kiedyś chłopak ze wsi, kiedy strumień się otworzył, wszedł pod ten potok. Zobaczył wielkie bogactwa, złoto i perły, ale on szedł do królewny. Obok niego potwory chciały go pożreć, ale on się ich nie bał, nie patrzył i szedł. I doszedł do królewny, śliczna. Leżała wśród tych skarbów i miała szpilkę w głowie. I on zaczął jej tą szpilkę wyciągać. Królewna się przebudziła i powiedziała: dobry człowieku, co ty mi robisz? Dlaczego mi to robisz? Krew trysnęła. I chłopak się przestraszył, cofnął się, a potwory tylko czekały i go zjadły. Kiedy Chrystus cię zaczyna budzić, mówisz nieraz: dlaczego mi to robisz? Krew tryska, boję się, to boli. Tak, boli, to co wczoraj mówiłem. Jest ból, który zbawia. Jeśli chcesz być bezbolesny, jeśli ktoś mówi, chcę mieć chrześcijaństwo miłe i przyjemne i takie łagodne dla serca, nie, wyjęcie szpilki boli, obudzenie się ze snu boli. I właśnie dlatego jest pytanie, czy ty chcesz? Jestem przekonany, że wam się ciśnie na usta. Oczywiście, że chciałabym poznać prawdę o swoim sercu, chciałabym wyzwolić to swoje serce. Otóż właśnie to nie jest pewne, czy ty chcesz. Jezus ciągle pytał ludzi, po coś tu przyszedł, przyjacielu, po coś przyszedł na te rekolekcje? Słuchaj się w swoje serce, możesz zakombinować nieźle z tymi rekolekcjami. Po coś tu przyszedł, przyjacielu? Nie, Wydział Propagandy dla Boga, nawrócenia się i słuchania Słowa Bożego, to ja wiem. Ale to różnie może być. Przychodzi niewidomy, staje przed Jezusem, a Jezus pyta, co ci mam uczynić? No Panie Jezu, no to ty jesteś niewidomy, no. No chory człowiek, no uzdrawiaj go. A Jezus mówi, co mam ci uczynić? Czego chcesz? Ojciec Sali mówił u nas na rekolekcjach w Warszawie, że nie wszyscy niewidomi chcą być uzdrowieni. Nie wszyscy. Są możliwości medyczne otwarcia oczu niejednemu niewidomemu, a on mówi, że może w przyszłym roku. Jak przeczytałem, że w Szwecji prowadzone badania psychologiczne wykazały, że duża część żon alkoholików nie chce, żeby mąż przestał pić. Płaczą, jak ja mam biedne życie z tym mężem. I nagle ktoś by przyszedł i powiedział, to ja twojego męża zmienię. Stanie się pięknym, eleganckim mężczyzną, weźmie się za pracę, za dom, za rodzinę. To nie jedna kobieta mówi, tak, to on będzie teraz taki porządny, a to na co ja będę narzekać?
Wszystko, co w moim życiu się nie wiodło, mówiłam, to wina męża, to wina męża. A, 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 a to teraz to na kogo ja będę zwalać? Poza tym, gdzie się nie pokazałam, to wszyscy mówili, jaka ty jesteś biedna. Zawsze opowiadam o sobie. Przy każdym spotkaniu z matką, z ciociami, wszyscy mówili, jaka ty jesteś. A to teraz ja już nie będę w centrum zainteresowania? To ja będę musiała się wziąć za kłopoty innych ludzi? Ile młodych dziewczyn spotykałem, które wielbiły to, że mogły mówić, jestem brzydka, mój ojciec pił i tak mi w życiu nic nie wyjdzie, niech ksiądz nie próbuje nawet mnie gdzieś wciągać, ja sobie będę siedzieć w domu i płakać. Jakie to wygodne. Jezus mówi, chcesz z tego wyjść? Yy, Panie Jezu, może w przyszłym tygodniu jeszcze sobie trochę popłaczę nad sobą. Pamiętajcie, teraz to jest polityczna sprawa mówić o książce o dwóch takich, co ukradli księżyc. Ale jest tam scena, jak Jacek i Placek przyszli do miasta ze złota i ci ludzie ze złota mówili, jacy my biedni, wszystko tu jest ze złota, kanarki złote jemy, jajka są ze złota i wszystko jest ze złota, tak byśmy chcieli kawałek chleba. A Jacek Placek mówią, to wy nienawidzicie złota? Oj, strasznie go nienawidzimy. To dajcie nam trochę tego złota. O, wy złodzieje, złoto nasze chcecie nam ukraść? Tak, dlatego Jezus pyta, a chcesz poznać serce? Chcesz je wyzwolić? Chcesz stać się pięknym? Jezus zawsze, proszę zwrócić uwagę, kogo Jezus uzdrawiał. Tych, którzy naprawdę chcieli. Jezus sprawdza, czy chcesz. Zacheusz wszedł na drzewo. Drugiemu człowiekowi powiedział, wyjdź tu na środek, wyjdź tu na środek i wyciągnij uschłą rękę. Wstrętna była ta ręka, pewnie sina, jakiś kikut taki powyginany, a Jezus przy ludziach mówi, wyciągnij tą rękę z uschłą. Panie Jezu, po co ten cyrk, no? Nie, nie, nie możesz mnie uzdrowić, jak siedzę w siedemnastym rzędzie. Tak byśmy zgłaszali, Panie Jezu, rząd siedemnasty, miejsce ósme, uzdrów mnie. A Jezus, o Jezu, no Panie Jezu, te ceregiele. Wyjdź na środek, wla, wejdź na drzewo, przez dach spuszczają gościa. Wyobrażacie sobie, jaki to był cyrk? Przecież tam nie było koordynacji tych lin. Ten paralityk zaraz nie domyślał się, że może życie zakończy, jak walnie z tym łóżkiem. A Jezus ten cyrk... Zobaczcie, pewna kobieta próbowała, podeszła do tyłu i dotknęła się Jezusa. A Jezus się odwraca, mówi, kto się mnie dotknął? Ja, Panie Jezu. A ty, niech wszyscy widzą, chcesz być uzdrowiona. Wyjdziesz na środek, wejdziesz na drzewo, zaczniesz krzyczeć, Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Uciszali go, jeszcze głośniej krzyczał, Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Zaczniesz krzyczeć, krzyczałeś kiedyś o uzdrowienie, czy mówiłeś, o ja księdzu przepraszam, przepraszam, to, to ja już pójdę, bo nie będę księdzu zawracać głowy. Albo ksiądz coś źle powiedział, to się od razu obraziła. Ja widzę, jak nieraz ludzie przychodzą i chcą się na mnie o coś obrazić. Na mnie. Żeby mieć argument, serce kombinuje. Byłam u Pawlukiewicza, ale mnie tak potraktował. Zgadza się, ja mogę nieraz kogoś źle potraktować, może mi się coś wyrwać, jestem zmęczony, ale to od razu, żeby przerywać leczenie? Czy jak cię doktor powie, proszę pani, proszę nogę posunąć, to ty wstaniesz ze stołu operacyjnego i powiesz, to ja już nie chcę tej operacji.
Wielu ludzi jest tak ucieszonych, że wśród księży są alkoholicy, kłamcy. O, jak to dobrze, że są. Nie muszę do nich iść, bo nie daj Boże, by mnie uzdrowili. A oprócz takich, że są pogubieni księża, są wspaniali, piękni, mądrzy, odkrywający serce. Czy chcesz? Czy chcesz? Pokłóciłaś się kiedyś z Panem Bogiem? O, człowiek jak czegoś chce, to cała energia w to wchodzi, cała siła, cała potęga. Czy kłóciłeś się kiedyś z Panem Bogiem? Myśmy sobie dali wmówić, że przed Panem Bogiem to trzeba zawsze ładnie i pięknie. Tfu, tfu, grzyweczkę poprawiamy. Wszystko Tobie oddać pragnę i dla Ciebie tylko żyć. Na litość boską. Kto z was wszystko chce oddać Panu Bogu? Jan Paweł drugi, to znałem takiego. Matka Teresa z Kalkuty. Ona wszystko mu oddała. Natomiast ja, ja jak tą pieśń śpiewam, to tak na, na, wszystko robię. Pokłóciłeś się. A Panie Boże, ja Ci właśnie nie mogę wszystkiego oddać. Proszę zwrócić uwagę, Jeremiasz, to jest dla księży niesamowity fragment. Jeremiasz, bodajże ósmy rozdział. Przychodzi Jeremiasz, wielki prorok Izraela, i mówi do Pana Boga: mam Cię dość. Dość mam Ciebie i tej Twojej pracy i tego Twojego prorokowania, bo co mi ciągle każesz mówić, to muszę ludzi straszyć, muszę ludziom zapowiadać zagładę. O Panie Boże, koniec. Koniec, Panie Boże. I co mówi Pismo Święte? Czy Bóg się obraził? Skrzyczał go? Jak wygarnął Panu Bogu, to jego serce zaczął trawić ogień. Czułeś kiedyś ogień religijny w życiu? Wielu z was powie, nie, bo żeś jeszcze nigdy Panu Bogu nie wygarnął. Panie Boże, pogadajmy chwilę. Dlaczego mój ojciec pije? Był kiedyś ministrantem, słyszałem. Chodzimy całą rodziną do kościoła. Dlaczego tak się stało? On się starał, widziałem. Dlaczego mu nie wyszło? Myśmy z mamą się modlili, chodziłyśmy na pielgrzymki. Dlaczego tak się stało? Panie Boże, dlaczego ta moja uroda jest taka? No, trudno mi jest. Inni chodzą. Dlaczego się ciągle wszystkiego boję? Co się stało? Odkąd pamiętam się bałam. Panie Boże, dlaczego? Czy tak musiało być? Jesteś Bogiem Wszechmogącym, jesteś miłosierny. Ja naprawdę cierpię. Panie Boże, powiedz mi o tym. Bóg mówi, no nareszcie. No nareszcie. Pamiętacie, kogo Bóg lubił? Mojżesz, Bóg mówi do Mojżesza, pójdziesz do Faraona. Mojżesz mówi, nie pójdę. A pójdziesz, a nie pójdę. I Bóg mówi, nareszcie jest z kim pogadać. No, ktoś mnie tu poważnie traktuje. Tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś jest święty. Pan Bóg mówi, pokłócilibyście się ze mną, coś by się działo. Pan Bóg pragnie twojego serca. Jeszcze raz ci mówię, a w sercu są burze, dramaty, bitwy, fronty się przesuwają. I Pan Bóg o tym wie. I Pan Bóg o tym wie. Pamiętam kiedyś taki film, że chłopak chciał zapisać się na boks. Był bardzo słaby. I właśnie chciał trochę się poboksować. I przyszedł i tymi łapkami machał. Trener mówi, zdejmij te rękawice, z ciebie nic nie będzie. Idź stąd, idź stąd, synku. I trener zaczął tego chłopca popychać. Idź stąd, idź, rób piaski, w, babki w piasku, idź do domciu, idź się pobaw lalkami. I tak go popycha. Ten chłopak taki odpychany, no co, no co, no idź stąd, z ciebie nie będzie boksera. I ten chłopak, jak wyprowadził prostą na trenera.
A trener mówi, no nareszcie, synku, idź do szatni, przebieraj się, zaczynamy pierwszy trening. Pan Bóg cię popycha. No co, no co? Widzisz, jak ci nie idzie? No sprowo- on chce cię sprowokować, albo czymś pociągnąć, pokaże ci kwiaty, piękny śnieg, albo cię zdenerwuje, bo mu chodzi o na twoje serce. Pamiętajcie, pamiętajcie tą historię, kiedy król miał dwie żony, jedną brzydką i grubą, a drugą piękną i śliczną. Kiedy przychodziła brzydka żona i mówiła, królu, daj mi na suknię, to król mówi, masz, kup se dwie. A kiedy przychodziła piękna żona do króla i mówiła, daj mi na suknię, a może ci dam, a może ci nie dam, siadaj, pogadamy. Wiesz, dlaczego Pan Bóg chce z tobą długo rozmawiać? Prowokuje cię, nie daje ci pewnych rzeczy, daje inaczej, bo chce z tobą pogadać. Pan Bóg nie chce ci mówić, o co prosisz, o zdany egzamin masz i spływaj. Od razu ci dam całą sesję, żebyś mi tu nie wracała. Chce Pan Bóg z tobą rozmawiać, prowokuje cię do sporu i do kłótni, wybuchnij kiedyś przed nim. Boję się, lękam się. Panie, ktoś mnie tu strasznie ocyganił z tą religijnością. Pamiętam, kiedy, kiedy jeden z księży mi opowiadał we wrocławskiej katedrze, poszedł sobie do kościoła, wziął klucze od proboszcza, wszedł przez zakrystię, zamknął się, usiadł w ławce tak, że go nie było widać, tak sobie usiadł na piętach, modlił się i nagle drzwi się otwierają, wchodzi siostra zakonna, też przez zakrystię, weszła do kościoła, nie wiedziała, że ktoś jest, nie widziała tego księdza. I on ją obserwuje, po co ona to przyszła. Ona poszła przez krucyfiks, stanęła i mu, naprzeciwko Pana Jezusa i mówi, ty Żydzie, żeby mi do rana sprawa była załatwiona. Taki wstyd przed całym klasztorem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Przyklęknęła i poszła. Powiedziałeś kiedyś Panu Jezusowi, Żydziątko kochane, Żydziątko, no nie tak miało być, no coś ty mi zrobił, no. Pan Bóg na to czeka. Formułki. Wiecie, czego nie lubię na święta? Dostaję list, życzenia, koperta, już widzę od kogoś, od znajomego, od siostry zakonnej. Otwieram, wydrukowane. Wszystkiego dobrego i nowego roku życzy i tutaj tylko długopisem. Wypchaj się z taką kartką. Wypchaj się z taką kartką drukowaną. Wy też nie lubicie tych kartek. Ojej, mógłby coś napisać, no, że, no, że buty kupił, no, że, że skarpetkę ma dziurawą. No coś by napisał od siebie. To się tylko podpisał pod drukowanym. Czy my się nie podpisujemy pod drukowanym do Pana Boga? Pamiętajcie, na filmie Aleksander jest ta scena, kiedy Aleksander przed wielką bitwą jedzie wśród swoich żołnierzy. To jest piękna scena. I przypomina swoim żołnierzom imiona. Ty jesteś Markus, twój ojciec bił się za ojczyznę. Ty jesteś, masz takie imię. Twój ród jest bardzo odważny, będziesz się bił za mnie. I tym żołnierzom oczy coraz bardziej szklą, coraz bardziej ściskają miecze. Przyjechałem tutaj do Lublina, żeby wam przypomnieć wasze imiona. Ty jesteś z dzielnego rodu Kościoła chrześcijan. Twój krewny to nie jest może ten wujek, co się pogubił. Twój krewny to jest Jan Paweł drugi, to jest twoja rodzina.
Twoją krewną jest Joanna d'Arc, twoją krewną jest Matka Teresa z Kalkuty. To są nasi krewni, oni dzielnie walczyli. Nie jesteś taka byle jaka tam gdzieś spod Rzeszowa coś. Jesteś piękna i wspaniała, tylko rozumiesz, ktoś cię okradł. Ktoś cię, chłopaku, okradł, dlatego się boisz. Musimy sobie przypominać nasze imiona. Jezus Chrystus ocalił te nasze imiona właśnie na krzyżu. Pamiętajmy o tym, jesteśmy zdolni do tego, żeby te imiona przyjąć i walczyć. Ale oczywiście będzie to walka z konsekwencjami. Jeśli naprawdę chcesz, pogodzisz się. Jezus Chrystus i aniołowie jak ekipa komandosów przychodzą, wyzwalają, ale zostawiają po sobie zgliszcza. Ja pamiętam taki amerykański film, na którym był pożar, wybuchł pożar w domu. Przyjeżdżają strażacy, tu drabiny, chłopaki, krótkofalówki, helikopter oświetla, wyważają drzwi łomem, już wchodzą, wybijają szyby, wchodzą do domu, a właścicielka mówi, tylko mi podłogi nie zalejcie. Być może ktoś z was mówi, Panie Jezu, wyzwól mnie. Tylko tak, tego nie ruszaj, na wazoniki uważaj, tego, że nie lubię wujka, to ja go dalej będę nie lubić, tego, że z tatą i z bratem nigdy nie pogadam, to tego nie ruszaj, ale w ogóle mnie wyzwól. Nie, nie da się. Matka Boża poszła, kiedyś wyszła z domu, szła na mękę swojego syna, już nigdy nie wróciła. Piotr nie wrócił do domu, apostołowie nie wrócili do domu. Nie wraca się już do domu, to znaczy do tego swoje, swojego starego mieszkania. Wychodzi się na pustynię, ruina wokół ciebie, a ty szczęśliwy, odzyskałeś swoje serce, trzymasz je w ręku, mam je z powrotem, mam je z powrotem, a Chrystus druzgocze całe systemy obronne, które przez lata ustawialiśmy, jak się rozwiesza mas- siatki maskujące. Jezus to wszystko pozrywa i pokaże ci twoje serce, piękne, piękne i dzielne. I zostawiam was i siebie na koniec tych adwentowych rekolekcji tylko z tym jednym pytaniem. Czy ty tego chcesz? Czy ty tego naprawdę chcesz? Czy jesteś na to gotowy? Czy powiesz, pragnę, Jezu, pragnę? Z tym pytaniem pozostańmy. Ten fragment rekolekcji musicie już przerobić sami.